Take names off, take things off, take chains off, take rings off, bracelets is yeah, fame came off.
Stand with me, brothers and sisters.
Siemano, z tej strony Ripsy Łany i wiecie co, gram sobie normala, Jarvanem, kolejnego normala. W ogóle ogółem ostatnio to się ogarnęło mnie lagury, internet taki już jest w miarę znośny, jakby co. No i gram sobie na koncie moim trzecim tak naprawdę.
Purge the unjust.
Na trzecim koncie, to konto dostałem i mam jeszcze konto brata, czytaj też 00 Mistrz, mam też konto Rips One.
No quarter for the
Także coś zganczyć. Tutaj jest elegancki poziomek. Proszę pana, drugi.
Demacia, now and forever.
Tylko tak, zużyj drugiego ducha.
Find me greater foes.
Dobra, gitara. Ja tu zaraz biję jeszcze raz. Czy on tu ma wizję dzięki nim? Ale spokojnie. Zaraz robimy bitę. O Jezus, co to była za bita? A, D, B, D, X, D. Dobra, nie, musimy pokazać teraz, co ja zrobiłem. Co to było? Tak się gra w Korei ogółem.
Find me greater foes.
To są najlepsze playsy z koreańskich serwerów. Jeżeli jeszcze nie wiecie, jak to zrobić, zrobię poradnik do tego kombosa, jak wpierdolić się pod wieżę i zginąć. Także spokojnie, spokojnie. Ten ruch będziecie mieli opanowany do perfekcji. Techniki Jarvana się robią.
Demacia, now and forever.
Kurwa, techniki laga też. A tu nagle, jak nie wiatr w oczy, to chuj w dupę. W sensie, to znaczy ten, lag w dupę. Gramy double AP, czyli ja muszę iść full AD, bo inaczej to nie będziemy mieli AD. Co z tego, że mamy AD carry? Aż. My nie będziemy mieli AD, jak ja nie pójdę full AD.
No quarter for the wicked.
Także ja robię takiego męskiego Jarvana. Męski Jarvan działa pięknie. Czy ja wiem, czy wchodzenie do dżungli Lee Sina, który jest już 1-0 prawdopodobnie, 2-0, jest takie mądre?
For my father, foe.
Ja jej nie zabiję, nawet gdybym chciał. A bardzo chcę, bo ona z mojego ulta może mi spierdolić. Gdzie ty, co ja mam pod wieżę włazić? Ja już nie mam flesza, żeby takie combo zrobić. Dawaj ją! Ciśniesz ją, Malina!
The faithful.
Dobra, biegnę tędy. Dawaj ją.
I love it.
Co to był za ult? Co to był za ult? Ej, ziomek, nie rób tak więcej. Dlaczego ona ultowałaś siebie? Nie wiem, co ty chciałaś, boosta jakiegoś dostać, ziomuś.
No quarter for the wicked.
Dziękuję, do widzenia, ziomuś. Nie ma takiego, kurde, tutaj, synek sobie chodzenia, rozumiesz? Orianna dostaje w dupę. Znaczy, nie w dupę, no, przegrywa. Jak sobie dobrze radzą. A, już chciałem im sksuć. Ale jak sobie tam dobrze na tym bocie radzą, to ja im idę pomóc.
We shall rest when we are dead.
Żeby sobie radzili jeszcze lepiej. Założę się, że tu nie ma żadnego tego wardzika. Ej! Coś, ktoś? Co to było?
Stand with me, brothers and sisters.
A, chciałem sksuć tym. Tu nie wyszło. Dobra, idę zrobić mu blue. Oh shit, ja się nawet nie patrzyłem, że on tu jest. Ale był. Ja wiedziałem, o, no i jest jego blue, no mówiłem, no mówiłem. Dobra, no, dziękuję, o, asyst to calculated wszystko. Wszystko tutaj było calculated, proszę pana. O Jezus, ale mam laga. Ale ja mam laga.
For my father, the king.
Dziękuję, do widzenia! Ale mu zrobiłem wsada. W sensie, że ten, wbite zrobiłem grubą. Proszę pana. Patrz. Takiego luja mu walnij. Dziękuję, do widzenia! Ale to było coś. Kurde, ja sam nawet nie widziałem, co ja robię, bo tak byłem na krawędzi. Daj. Co?
I love a challenge.
<laughs> Jakie to było słabe z jego strony. Patrzcie! Patrzcie!
Ours is but to You and die.
Proszę państwa, co to było? Co to było? No ja nie wiem. To się nazywa J4. Double kill. Proszę państwa. A tego wystarczy, że ja w ulcie zamknę.
For my father, the king.
No i dziękuję, do widzenia, no. Nie poddam się bez walki. W sumie to się poddałem na ogół, ale dobra. Ale nie chcę się z Kog'Mawem tutaj wymieniać. Dziękuję, do widzenia. Ale to była wymiana. Ja bierę.
Righteous retribution.
Oj, spóźniłaś się, masz lagi chyba. <laughs> No, no problem. <laughs> Ona chyba nie strzeliła, że ona nie wzięła tylko blue.
Protect the faithful.
Albo nie wiem, mam takie wrażenie, że tak się stało.
Purge the
O, ty śmieciaro! Jeden na jeden! Jeden! To jest jeden! <laughs> Ej, ale jeszcze mówiłem niedawno, nie? O tych takich całych śmiesznych brązach, co się tam wyzywają. Kobe 1 vs 1! I teraz wyzywam do Nidali! I kto mówił, że jest kimś więcej niż brązem? No nie jestem, no. Proszę bardzo. Ja tu sobie zrobię Drake'a, Obiectives, proszę pana, Smite najlepszy na świecie, Orianna jak zwykle kończy. Ogółem, jak jesteście dżunglerem, tam w drużynie przeciwnej jest Orianna, to ona zawsze wam zapierdoli tego Drake'a, choćbyście mieli Smite'a, no. Tu nie mogłem zesmajtować lepiej. Ten Smite był jednakże idealny, ale no, na Orianę, no ciężko, naprawdę ciężko zesmajtować.
Today is a good day to die.
No dlatego Orianna tak na LCS-ach jest często brana. Nie dlatego, że ma dobry ultimate, jak teraz widzieliście. Wcale nie ze względu na ultimate'a, no. Bez przesady. O! Mam flesza, będzie combo! Patrzcie. Proszę pani. Pani jest... Ja już trzymam klawisz na F, nie? O! Ho, ho! Ty cwelu! Ty cwelu! Ale to jest gnój. Wyfleszował z mojego combo. Giń! Giń, gnoju! Giń! Ty cwelu! Będziesz fleszował z mojego combo? Dziękuję, do widzenia! Ej, proszę państwa, J4, challenger jakiś normalnie.
Who dares defy my will?
Pięknie! Pięknie, proszę pana. Zniszczony na spawnie. Nie będziesz mnie tutaj disrespektował. Także ja byłem Ripsman. To był Normal Jarvanem czwartym. Zagrałem niczym król i niczym król skończyłem grę. Dziękuję. Do widzenia.